Bogata rodzina zostawiła nam pieniądze. Karta. Ciekawe, ile tutaj jest. Na karcie macie 1 000 000 dolarów na skromne wydatki. A! Seba, jesteśmy milionerami! Nie mogę w to uwierzyć. Jeszcze wczoraj chodziłem na włamy, a dziś jestem milionerem. Byliśmy na zakupach i Seba kupił mi pierścionek zaręczynowy. Taki drogi, za 200 zł. A za resztę kupiliśmy mieszkanie. A! Ryszard, ja mam dość. Dostałam jakieś wysypki od braku luksusu. Spokojnie, kochanie. Najważniejsze, że jesteśmy razem. Oj, proszę cię, Ryszard, mam 20 lat, a ty 50. Przecież to oczywiste, że jestem z tobą dla forsy, a nie z miłości. Niestety ten program zweryfikował mój związek z Caroline. Była ze mną tylko dla pieniędzy. Ta zamiana domów zmotywowała nas, aby robić w swoim życiu coś więcej i także dojść do takiego bogactwa. Postanowiłem, że będę chodzić częściej na włamy, żeby zapewnić dobry byt mojej rodzinie.